O kurwa, strzały! Uhuhuhu, ale headshot! Oj, to będą koszmarne kontenery faktycznie. Chyba nie bez przypadku ta nazwa to się tak jest.
O kurwa, widzę rację.
Dobra, powaliłem jednego. Leży jeden.
Widziałem, nice.
Może być jeszcze jeden gdzieś tam blisko.
No ja ci powiem, że ja bym ci nie pomógł w strzelaniu.
No ja wiem.
Ja mam rękawice kurwa Sub-Zero. Kroki przede mną.
Słyszę? Tak jest gościu. Leży.
Już kurwa wyjdź. No dobra.
Zabiłem tego, Wolverina, to X-Men był. Dobra, tak zrobię. Nie no, dwa fragi, początek jest git. O, tu są siurpy jeszcze. Okej, dobra.
Gościu leci do mnie.
Już idę.
Leży.
Brawo. Jeszcze jeden jest. Na blisko tu idzie na peronie.
O co gość miał?
Na blisko tu będzie jeszcze jeden.
Ta wiem, tylko szukam go. Jest jeszcze przede mną.
Od mojej strony tu będzie.
Pode mną jest.
On jest tu w środku był.
Ta, tu jest.
Leży.
Nice.
Uuu, złotą broń miał. Złotego auga.
Dwie nawet, kurwa.
Kurwa, złotego auga miał. No dobra, jak nie lubię tego auga, tak mogę złotego mieć. Niech będzie. Niech stracę.
Coś tu jest.
O, mogę być winny grosik. Złota lama. Tam się pukają.
Możemy podjechać o tym.
To dawaj.
Czy nie?
No to możemy.
A.
Robert Kurwica jedzie.
Idziemy na lamę, czy najpierw na nich?
Z prawej strony auto. Za nami. Dobra, ciepnij go. Pojechali tam. Dobra, oni uciekli, więc ja bym poszedł na tych z przodu. Tu na blisko jest jeden był. Leży.
Nice. Widzę.
Nie wiesz, zajebał mi killa.
Powalony. Leży. Elegancko. Dobra, lecimy z następnymi Tam widzę.
Jest dwóch na mnie.
Widzę, widzę, widzę. Czekaj, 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 bo ty żeś mi tak daleko uciekł, kurczę, że...
Zajebani?
Dobra.
Jeszcze jeden. Nie widziałem gdzie.
Snajpery dostał? Dobra, leży.
Jest.
Zajebiście. Uuu, ale intensywnie było. Lubię coś takiego.
Cóż. Auto.
Tak, słyszę. Czego chcę tego SMG? Chyba nie. O kurwa, ty. Leży jeden. Dobra, powalony.
Drugi lata się. Gdzie? Gdzie jest ten drugi?
Gdzie jest drugi?
On tu stał i wyparował.
Co by się, że tak powiem, wystrzelił i zrespił gdzieś?
Nie wiem, ale on autentycznie stał tam i wyparował. O, strzela gdzieś.
Coś strzelało. To ty?
Tam. Jeden leży. A, to on.
Nice. To on, to on, to on właśnie. O, za tobą!
Ja mam plecy. Ja mam plecy gdzieś.
Tak, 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 tak.
Nie widzę.
Tu za drzewem był.
Tak, to jest ten właśnie, co ten był.
Dostał do mnie mocno. Brawo, brawo. Co?
Armor. Tam gość jest.
Ty strzelasz?
Ta. Zajebałem.
Brawo. Coś jedzie?
Ta.
Dostał po kewie. O, dostał! Tak krytycznie dostał. Leży czy nie?
Nie.
Teraz leży. <laughs> Ale co? Zabiłeś mi go, ty nie wierzę. A ja mu dałem takiego shota ze snajpery.
Nie. To nie jest ten!
Ja dostałem asystę teraz.
Tak, bo ja go powaliłem wcześniej. To nie jest ten, co jechał autem.
Nie no, to jest ten, co jechał autem, bo z auta wyskoczył.
Nie.
No oczywiście, że tak.
Tu była lama złota. Tu była złota lama. Gościu lutował lamę. Ja go powaliłem.
No to kurwa, to ja nie wiem, co tu się stało teraz w tym momencie. Ja chyba zamiast auga... Chcesz auga złotego, czy nie?
Nie, ja mam fioletowy ten taki z kolimatorem.
O kurwa, strzały! Uhuhuhu, ale headshot! Leży.
O, tu był ten, co jechał autem. Bo ja jestem asystę za niego.
No to dobra, no to leży.
Ja też.
Tam będą pewnie. Albo i nie.
Tu mocno. Tam są. Dostałem 120.
Okej.
Powalam.
Dobra, mam asystę. A tej no. Tej śmiesznej tej, no. Tej ala stacji. Do wody spadł.
A, widzę, widzę, widzę.
Kurwa.
Ja go zachodzę.
Leży. Nice, brawo.
Mocno.
I jeszcze powinien być gdzieś tu jeden na blisko. Masz?
Tak.
Brawo.
Wiesz.
Elegancko. 17 osób już powaliliśmy.
Ja też nie teraz właśnie zobaczyłem.
Ale beka, ty.
Lotek. Lotek, lotek, lotek.
Dostał mocno. Leży, powalony. Jeszcze jeden za plecami.
No wiem, obiłem go.
Plecy.
Ammo nie mam.
O, dostał.
Miał jakieś leczenie?
Leży. <laughs> Kurwa, snajper.
Nice.
Do widzenia.
Ty, opłacenie mieli.
Co miał?
O, leczenie.
Mamuta ma. O! Purkawka złota. Ale nie, to jest bez celownika, to nie, to ja nie chcę.
<laughs>
No, bo powiem ci, takie strzały, co wchodzą mi teraz, to jest mistrzostwo po prostu.
Ty, tu jest wyspa nad nami.
Tam są typy. Widzę, że leci, na rakietnicy leciał jeden. Tam jest mocna jazda. Tam jeden gościu. Ło! Ja go trafiłem stąd! 84 mu zabrałem. Gdzie ty jesteś? U góry?
Tak.
Czemu?
Zajebiście są.
No, ty masz rację w sumie. Dostał. Ze snajperki dostał ode mnie też ten jeden gość, co był na blisko bardziej tutaj. Właśnie, gdzie było zaznaczone.
Mhm. Czy tamtych jest ten, dwóch?
Tak.
To jest. Skrzesili się.
Tam, tak i tam latał jeden też.
O.
Dawaj, lecimy na stację, dawaj na stację. Będziemy ich mieli z tego, na plecy nie skoczymy. Gościu do auta leci tam.
Widzę. Dostałem. Zobaczcie.
Powalony jeden. Kurwa. Nice, brawo.
Leży.
Zajebioza.
To jest ten złoty, ten z holo.
Dobra, biorę.
O, znaczy złoty, sorry, fioletowy, pojebało mi się.
A, no to dobra, jest też git. Przyda się. Dobra, przyjmę sobie jakąś miejscówkę do snajperki. Ale... Kurwa, jak ja mucę dzisiaj ze snajpery, ty nie uwierzysz.
A jest z tego to gówno trochę.
Gościu ma 80 białego HP dostał.
Mhm.
Rezują się, obok nas.
Gdzie to jest?
Na mapie masz taki niebieski ten, widzisz?
Tak.
W samochodzie się skrzeszają.
Leży, położony.
Brawo. Kurwa, tam stoją za naszymi plecami. Gościu tu jest?
Nie wiem. Nie, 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 to ryba. Ryba była.
Tam jest.
Leży, powalony snajpery.
Tu drugi gdzieś był.
Położony.
Jest drugi w krzaku, w krzaku.
Czekaj, ja piję, ja piję, ja piję.
Leży.
Nice, brawo, super, elegancko. Ale montaż. Został jeden typ nam.
XD.
<laughs>
O, ale kurwa, w ogóle mamy mecz życia.
No.
24 flagi, ty.
<laughs>
1/4 serwera wyjebana, czy serwera mapy, co?
No. <laughs> Ale mi się wydaje, że ten jeden typ gdzieś tam będzie w tamtym rejonie, tak mi się wydaje, kurde. Dobra, teraz trzeba przeładować wszystko tak, żeby po prostu się nie wywalić na jednym typie.
Nie wiem właśnie.
Jest typ! Tutaj!
Gdzie? Lecę z jego plecy?
Leży! <laughs> Haha!
Brawo.
Nice! Fuck yeah! Woohoo!
Brawo.
To jest to. Proszę państwa, 25 osób wywalonych.
25.
To jest mistrzostwo.